Owoce zawsze są świeże i pyszne. Bardzo dobra, polecam wszystkim, gorąco polecam. Nasza! Polska!
Sami słyszeliście.
Tylko w Plusie najszybszy internet L T E z laptopem w najlepszej cenie. Nie wahaj się. Laptop Acer Aspire w zestawie z modemem L T E może być twój już od złotówki. Daj o siebie zadbać.
Skocz do Odido po Pepsi, Mirindę, seven Up i Mountain Dew. Zbieraj zakrętki i wymieniaj na nagrody. Głośniki Philips, hot dogi w Stop Cafe i butelki Pepsi. Nagrody odbieraj w Stop Cafe na wybranych stacjach Orlen. Chcesz więcej? Pepsi rzuca ci wyzwanie. Podejmij je na pepsi kropka p l.
Teraz dla nowych i obecnych klientów Orange obniżyliśmy cenę nowoczesnego smartfona Nokia Lumia osiemset z dziewięciuset dziewiętnastu złotych na jeszcze, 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 no jeszcze troszeczkę, na dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A dodatkowo obecni klienci Orange mogą wymienić swój telefon na nowy smartfon już po jeszcze, jeszcze, no jeszcze odrobinę, po dziewięciu miesiącach. Zapraszamy do salonów. Dziś zmienia się z Orange.
Uwaga! Nowość na ostry ból gardła.
Czasem zdarza mi się taki ból gardła, że mam zwyczajnie dość. Pytałem o naprawdę silny lek. Nowy Cholinex Intense poradził sobie świetnie ze wszystkimi objawami bólu gardła i jest rzeczywiście dobry.
Cholinex Intense daje wszystko, czego potrzebuje chore gardło. Szybko znieczula, usuwa stan zapalny, działa przeciwwirusowo i antybakteryjnie. Cholinex Intense. Nowość na ostry ból gardła. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
S K T V. Hity na czasie.
So you face it with a smile. There is no need to cry for trifles more than this.